Komputer.
Computer.
Laptop.
Laptop.
Smartfon.
Smartphone.
Tablet.
Tablet.
Klawiatura.
Keyboard.
Myszka.
Mouse.
Ekran.
Screen monitor.
Ładowarka.
Charger.
Bateria.
Battery.
Słuchawki.
Headphones.
Wi-Fi.
Wi-Fi.
Połączenie internetowe.
Internet connection.
Strona internetowa.
Website.
Przeglądarka internetowa.
Browser.
Aplikacja.
App, application.
Pobierać.
Download.
Wysyłać.
Upload.
Chmura internetowa.
Cloud.
Media społecznościowe.
Social media.
Nazwa użytkownika.
Username.
Hasło.
Password.
Zalogować się.
Log in.
Wylogować się.
Log out.
Ustawienia.
Settings.
Cyberbezpieczeństwo.
Cybersecurity.
Wyszukiwarka internetowa.
Search engine.
Adres strony.
Website address U R L.
Plik.
File.
Folder.
Folder.
Pulpit.
Desktop.
Oprogramowanie.
Software.
Sprzęt komputerowy.
Hardware.
System operacyjny.
Operating system.
Aktualizacja.
Update.
Błąd w programie.
Bug.
Awaria, zawieszenie się.
Crash.
Instalować.
Install.
Odinstalować.
Uninstall.
Zresetować.
Reset.
Kopia zapasowa.
Backup.
Dane.
Data.
Niechciana poczta.
Spam.
Wirus.
Virus.
Zapora sieciowa.
Firewall.
Konto.
Account.
Powiadomienie.
Notification.
Prywatność.
Privacy.
Regulamin, warunki użytkowania.
Terms and conditions.
Odrzucać.
Decline.
Akceptować.
Accept.
Komentarz.
Comment.
Polubienie.
Like.
Udostępniać.
Share.
Wpis, post.
Post.
Aktualności.
Feed.
Profil.
Profile.
Oznaczać, tagować.
Tag.
Obserwować.
Follow.
Obserwujący.
Follower.
Wiadomość.
Message.
Czat, rozmawiać na czacie.
Chat.
Rozmowa wideo.
Video call.
Transmisja na żywo.
Live stream.
Subskrybować.
Subscribe.
Kanał.
Channel.
Treść, zawartość.
Content.
Twórca.
Creator.
Influencer.
Influencer.
Algorytm.
Algorithm.
Zaangażowanie.
Engagement.
Zasięg.
Reach.
Sekcja komentarzy.
Comment section.
Emoji.
Emoji.
Hashtag.
Hashtag.
Trend.
Trend.
Na czasie.
Trending.
Prędkość pobierania.
Download speed.
Prędkość wysyłania.
Upload speed.
Połączenie.
Connection.
Opóźnienie.
Lag.
Usterka, chwilowy błąd.
Glitch.
Włamać się do systemu.
Hack.
Haker.
Hacker.
Wyłudzanie danych.
Phishing.
Oszustwo.
Scam.
Złośliwe oprogramowanie.
Malware.
Szyfrowanie.
Encryption.
Uwierzytelnianie dwuskładnikowe.
Two-factor authentication, two F A.
Ustawienia.
Settings.
Preferencje.
Preferences.
Pomoc techniczna.
Support Help Desk.
Interfejs użytkownika.
User Interface, U I.
Doświadczenie użytkownika.
User Experience, U X.
Kliknąć.
Click.
Przewijać.
Scroll.
Pomniejszać.
Zoom out.
Powiększać.
Zoom in.
Zrzut ekranu.
Screenshot.
Ustawienia powiadomień.
Notification settings.
Polub ten film i subskrybuj kanał oraz napisz w komentarzu, o czym ma być kolejna lekcja.